Nazywam się Mao Zedong, urodzony 26 grudnia 1893 roku. Inspirowałem się Stalinem do tej władzy nad wami. Witam wszystkich. O, oraz ciebie, Mao.
Dzień dobry.
Dobra, przechodzimy do lekcji. A dziś powiemy sobie, co to jest komunizm. A więc komunizm to ideologia i doktryna społeczna postulująca zbudowanie społeczeństwa bezklasowego, która ma na celu zastąpienie własności prywatnej i gospodarki opartej na zyskach własnością publiczną i kontrolą głównych kanałów produkcji oraz zasobów naturalnych gospodarki.
Ciekawe.
Mao, skoro jesteś już w władzy, to co zamierzasz zrobić?
Na razie jeszcze nie wiem, ale dziękuję Stalinowi, bo dzięki niemu doszedłem do tej władzy.
A jak nasz syn Mao Aing?
W wojsku. Ostatnio również wyszedł za mąż. I jak umrę, to on będzie rządził Chinami. Zebraliśmy się tu, by pożegnać Mao Ainga, wojskowego, oraz syna naszego Zedonga. Zmarł podczas wojny koreańskiej. 25 listopada niech spoczywa w pokoju. Każdy w życiu ma dobrze lub źle. Współczuję. Ech, Aing, dlaczego ty?
To wszystko twoja wina. To przecież ty wywołałeś tą całą wojnę koreańską.
Tu nie chodzi o Koreę, tylko o mojego syna.
No to właśnie przez ciebie on zmarł. Zginął właśnie na tej wojnę.
On walczył w II wojnie światowej i jakoś przeżył.
Przestań w końcu gadać. Jesteśmy w żałobie przez ciebie. Tyś tą głupią wojnę w Korei wywołał.